Sprawdzę tylko, czy idzie. O, chyba idzie. Siemaneczko, tu Jarek z tej strony. Witam Cię na J B C Blogu. Eee, witam Cię w serii Ask J B C i dzisiaj taki dość ciekawy temat. Myślę, że wielu osobom może pomóc. Taki mały wrzut na głowę. Eee, czwarta czterdzieści cztery i co dalej? Odnosi się to, to do cztery plus jeden, nie do końca chodzi mi o omawianie synchroniczności oczywistych, oczywistych oczywistości. Czy to będzie pierwsza jedenaście, czy druga dwadzieścia dwa, czy trzecia trzydzieści trzy, czy piąta pięćdziesiąt pięć, to jakby no szóstej sześćdziesiąt sześć nie będzie. <laughs> Ale zero zero będzie. <laughs> Także e, w przypadku, gdy jesteś już praktykiem, praktykiem O B, L D i tak dalej, to wiesz, co robić. To chyba tego nie muszę mówić. Twój zegar biologiczny może się już nastawiać tak, że nie będzie ci potrzebne, nie będzie ci potrzebny budzik o czwartej, nie będziesz musiał e, <laughs> budzić innych domowników swoim budzikiem, tylko po prostu otworzysz oczy o tej godzinie, spojrzysz na zegarek i powiesz: okej, spoko, zaczynam wierzyć swojej podświadomości, że dobrze mną kieruje. <laughs> I, e, i, i po prostu zaczynasz sobie ćwiczyć wychodzenie. Dla niektórych może zacząć być to później uciążliwe, bo zacznie ci wchodzić w nawyk, co nie do końca będzie korespondowało z twoimi chęciami do codziennego ćwiczenia. Podświadomość już ci będzie podsuwała model gotowy, a ty na przykład nie będziesz chciał i jeśli do czegoś takiego dojdzie, to ta umiejętność wygaśnie i będzie ci potem trochę trudniej ją znowu w sobie wzbudzić. Żebyś mógł mieć ją na zawołanie, to trzeba przejść ten model. Czyli na początku jest budzik, potem nie ma budzika, potem przechodzisz moment spokojnie, moment, w którym nie zawsze chcesz ćwiczyć, ale i tak dziękujesz za to, że się budzisz o tej godzinie, chociaż nie do końca byś chciał. Rozumiesz, o co mi chodzi? Dzisiaj na przykład nie chcesz ćwiczyć, a i tak cię wybudzi podświadomość. Eee, także możesz coś sobie zrobić, możesz, nie wiem, iść do toalety przy okazji, jak już się obudziłeś, możesz coś tam, możesz już wstać, jak jesteś wyspany i coś zacząć działać, im wcześniej wstajesz, tym lepiej. Niektórzy mówią, tylko zależy, czy jesteś skowronkiem, czy sową, nie?
No chyba że ktoś nie jest praktykiem O B i coś takiego mu wskoczy niechcący o którejś godzinie, niezależnie, to może to z twojej podświadomości sygnał, że możesz coś porobić. <laughs> Chyba że też będzie to efekt twojego budzika, tylko troszeczkę rozregulowany. E, Tylko fajnie, żebyś to wyłapał, czy wyłapała. Jak takie coś zaczyna się dziać, a ty nie jesteś praktykiem O B, to zacznij przeprogramowywać swoją podświadomość pod tym kątem, żeby przesuwać ten czas wybudzania na wtedy, kiedy chcesz. Co też będzie dla praktyków małą poradą, bo jak przechodzisz ten etap z budzika na budzenie się samemu i na nie zawsze budzenie się wtedy, kiedy chcesz o tej godzinie, to następnym etapem jest takie programowanie się wieczorem, że tego dnia, kiedy chcesz ćwiczyć, to się obudzisz o czwartej czterdzieści cztery na przykład, a, a wtedy, kiedy mówisz sobie przed snem, że dzisiaj chcę się wyspać, to się wysypiasz i podświadomość ci na to pozwala. I to też trzeba wyćwiczyć. Tak samo wstawanie dla osób, które nie praktykują O B, a chcą po prostu nauczyć swoją podświadomość budzenia się, wcześniejszego wstawania, budzenia się przed budzikiem czy zamiast budzika, to jest fajna technika. I też takiego budowania zaufania z sobą samym, z sobą samą, ze swoimi mechanizmami fizjologicznymi, <laughs> żeby sobie bardziej wierzyć i ze sobą mieć lepszy kontakt. Czyli na przykład potrzebujesz po prostu, nie chcesz budzić się na budzik, bo cię irytuje rano, bo cię denerwuje, bo wstajesz w złym nastroju, bo budzik jednak wyrywa cię z twojego fizjologicznego procesu spania. Powinieneś jeszcze dłużej spać. Jeśli budzik cię musi wybudzić, to znaczy, że nie powinieneś wtedy wstać. Znaczy powinieneś, bo na przykład idziesz do pracy, ale w swoim cyklu biologicznym, powiedzmy, powinieneś pospać dłużej, aż się wyśpisz. Na co może wpłynąć to, że jak się położyłeś o trzeciej, to o czwartej czterdzieści cztery, może nie, no okej, nie, bo to ci samo wybudziło, że jak się położyłeś o trzeciej, <laughs> to o szóstej będzie trudno wstać, czy o piątej do pracy. Także to też trzeba utylizować odpowiednio.
Żeby potem nie było, że wymagasz od swojej świadomości takiego poziomu zaawansowania, którego no ty jeszcze nie masz i długo, długo mieć nie będziesz. Ja przez wiele lat połączyłem sobie potrzebę w głowie e, dużego zasobu czasowego, który był mi potrzebny i spałem po trzy godziny na dobę, nie zawsze w jednym ciągu. Czasem spałem po godzinie co osiem godzin. Wpadałem w taki letarg, co mi tu bzyczy? Wpadałem w taki letarg na godzinkę, regenerowałem się i dalej do roboty. Także produktywność wtedy była niezła. Możesz z tym robić co chcesz. Kwestia tylko twojego światopoglądu, wiary w to, że można, wiary w siebie, że można. A jak już, wracając do praktyków O B i L D, a jak już nadejdzie ta czwarta czterdzieści cztery, powiedzmy, to to jest symbolicznie, jakby nie przyczepiajcie się do tego, że to będzie czwarta, albo trzecia, albo piąta, o której tam sobie chcecie, tak sobie zaprogramujcie. Ja też tutaj podszedłem do tego trochę, żeby wyciągnąć na, na poziom świadomy synchroniczności, które niektórzy używają dodatkowo jako argumentu, że fajnie, hmm, że coś to do nich mówi, że to ma jakieś znaczenie. I okej, jeśli na ciebie to działa, dla ciebie to działa, spoko, super. Jeśli nie, to okej, to olej to. <laughs> Po prostu jakby nie zwracaj na to uwagi i jakby ćwicz sobie w swoim zakresie. A dodatkowo przypomnę, dopowiem jeszcze jedną rzecz. Jak oglądacie moje materiały, to ja nie wszystko mówię dosłownie, specjalnie to robię. I niestety zmuszam was do oglądania wielu materiałów, bo ja w różnych materiałach wrzucam coś. W ostatnim materiale coś wrzuciłem, niekoniecznie w Ask J B C, i będziecie musieli to znaleźć, co pomoże wam w ćwiczeniach o tej czwartej czterdzieści cztery. Także jeśli macie jakieś pytania, to piszcie teraz, bo jeśli nie, to kończymy. To jest jakby Ask J B C jest taką formułą, że mm, na jakieś jedno, dwa pytanka mogę odpowiedzieć, jeśli będzie, jeśli nie, to, to nie. I jakby kończymy, bo to jest tylko odpowiedź na jakiś tam jakiś mały wycinek zagadnienia, który omawiamy i, i to tyle. Także mm, i jeszcze jedna rzecz, tu mamy spotkanie autorskie J B C, czyli wszystko co najlepsze, ale z tym nie wiem, czy się wyrobię w styczniu, bo miałem się wyrobić na piętnastego, dzisiaj jest dwudziesty, dziewiętnasty, patrzę dwudziesta pierwsza, nie dwudziesty pierwszy. Zrobiłem wam, um, zrobiłem wam ostatnio O B raport. Zapraszam do oglądania. Jest fajny i takie wycinki e, Ask J B C z jakimiś małymi zagadnieniami będziemy robić. Dalej, mam nadzieję, że będzie trochę częściej. Do keynote'a, tak zwanego tego wszystko co najlepsze się przygotowuję. E, może zrobię jeszcze tu go, a może już nie. Zobaczymy, jak się wyrobię tam z ustawianiem wszystkiego i przenoszeniem. A, także Pytań nie ma, więc kończymy. To by było na tyle. Bawcie się dobrze. Wychodźcie szybko, latajcie daleko. <laughs> Wszystkiego dobrego. Cześć.